Cześć, witam Was serdecznie. Jak Wam minął dzień? Ja właśnie wróciłem z pracy i właśnie widzę oto ten obrazek na forach i już na YouTubie można oglądać Team Battle. Team Battle zostało potwierdzone właśnie na radiu Clash Royale i nie tylko, już youtuberzy więksi już na tym też nagrywają odcinki. Screen ten można już zobaczyć na forach, na Reddicie, wszędzie, więc lecę do Was z informacjami. Z tego co już wiem, co sobie to zanotowałem, Team Battle zostało potwierdzone. Będziemy mogli grać we dwóch, dwóch przeciwko dwóm, więc tak, co tu mamy, jak widać, będziemy mieli, każdy będzie widział swoją talię, będzie miał dziesięć eliksiru, ale przeciwnik też będzie zbierał dziesięć eliksiru i będziemy tak naprawdę będziemy mieli tych eliksiru dwadzieścia. Kolektor będzie generował tylko eliksir dla nas, nie będzie generował eliksir, kolektor eliksiru dla naszego partnera w grze, więc tylko kolektor będzie dla nas tą eliksir przyspieszał. Nie będziemy widzieć talii przeciwnika, mignie nam na początku jego talia, ale nie w trakcie walki nie będziemy widzieć jego talii, ale podobno będziemy widzieć miejsce, w którym nasz przyjaciel, nasz partner będzie chciał postawić jednostkę, więc będziemy mogli zagrać tą jednost- naszą jednostkę w innym miejscu. No to będzie ciekawie, będzie trzeba to jakieś team speaki się ugadywać i gadać, żeby nie zrobić jakiej gafy. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie losowe, czy będziemy mogli z naszym partnerem jakimś z klanu albo przyjacielem grać. Zobaczymy, jak to wszystko będzie oglądało. Wspomagacze, czyli typu taki coś Rage, <clears throat> będzie oddziaływał na nasze jednostki, jak również na jednostki naszego y, przyjaciela, czyli na przykład nasz przyjaciel wyrzuci jakąś armię, a my możemy mu zadać Rage'a, ale z drugiej strony znowu czary. Możemy użyć jeden czar w tym samym czasie, czyli na przykład nie uda nam się użyć dwóch poisonów. Dwa poisony nie będą działały, więc y, wspomagacze typu Rage będą działać na, na jednostki naszego tego przyjaciela, ale już dwóch poisonów, na przykład właśnie czarów, nie możemy użyć w tym samym czasie. Jak widzicie na dole wieże są, jest wieże, dwie wieże połączone. Będą zadawały dwa razy więcej obrażeń i dwa razy więcej H P za, będą miały. Ma być to właśnie zabezpieczenie przeciwko użyciu podwójnych rakiet z lustrem rakiet, czyli po prostu rakietowcy nie będą mieli tutaj za bardzo też bycia, bo to wszystko będzie podwójne. Z tego co właśnie tutaj mam sobie zanotowane, więc spokojnie. Eliksir Eliksir będzie nam się ładował, tak jak na, w pojedynczej walce, eliksir nam się ładuje jeden eliksir co dwie i osiem dziesiątych sekundy, to w tym trybie Battle Team będzie to o piętnaście procent wolniej. W dogrywce jak eliksir nam leciał jedną i dziewięć sekundy, jedną i dziewięć dziesiątych sekundy, to w tym trybie dwa na dwa będzie to o trzydzieści procent wolniej. No zobaczymy, co to będzie. W ogóle drużynowy clan chest ma być jakieś co dwa tygodnie. No zapowiada się rewelacyjnie. Co wy o tym myślicie? Ale też zobaczcie, zobaczcie na Royal Gianta. Co się za nim kryje. Jest chyba potwierdzona karta, właśnie zostaje też potwierdzona karta, czyli te jagody leśne. No ciekawie, ciekawie to się zapowiada. Podwójna wieża. Szkoda, że no, talii kart nie, nie będziemy naszego przyjaciela widzieć, naszego... Ciekawe, czy to będzie można grać właśnie z naszym przyjacielem, czy to będzie losowa osoba. Nie wiem, piszcie. Piszcie w komentarzach, czy wiecie coś, coś więcej na ten temat. Ja dopiero wróciłem z pracy, wiem tyle, tak jak wam mówiłem. Oboje mamy dziesięć eliksiru. No jestem ciekawy, jestem ciekawy. Czekamy na kolejne przecieki. Team Battle zostało potwierdzone. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja bym chciał, żebyśmy mogli z naszym przeciwnikiem, na przykład bierzemy kogoś z klanu naszego przyjaciela i gramy razem. Myślę, że tak będzie. Podwójna wieża. Zobaczcie, między wieżami jest herb naszego y, klanu czy naszego teamu. No będzie, będzie super. Zapowiada się super tryb. Zobaczcie, w ogóle nawet mosty zostały powiększone. No, mosty są powiększone. Jest to rewelacyjna informacja. Piszcie w komentarzach, czekam na wasze opinie. Ja idę w końcu troszeczkę odpocząć po pracy. Do usłyszenia.